Czym ogrzać dom i wodę? Jakie systemy centralnego ogrzewania są najlepsze i nie szkodzą środowisku? Na te pytania postaramy się odpowiedzieć w dzisiejszym odcinku programu Na Swoim. Przeanalizujemy i porównamy różne systemy grzewcze. Dowiemy się też, jak dostać dofinansowanie na wymianę pieca węglowego. Poznajmy bohatera naszego odcinka, pana Grzegorza.
Od dawna zastanawiam się nad wyborem systemu grzewczego, najbardziej ekologicznego i dobrze działającego z ogrzewaniem podłogowym.
Wybór odpowiedniego systemu ogrzewania musimy podjąć już na etapie projektowania naszego domu. Wtedy też należy znaleźć miejsce na jego serce, czyli kotłownię. Cechy poszczególnych systemów grzewczych przedstawi nam pan Andrzej Trojański, który właśnie robi przegląd instalacji w jednym z domów. A są w nim aż trzy źródła ciepła.
Kotłownia musi być wyposażona w rzeczy podstawowe, czyli w odprowadzenie wody, doprowadzenie wody. W przypadku używania pomp ciepła z wymiennikiem gruntowym musimy wprowadzić do kotłowni medium z tego gruntu, czyli znowu jakieś rury. No i oprócz tego wszystkiego kotłownia musi być wyposażona, jeśli jest wyposażona w kocioł gazowy, w wentylację i w nawiew powietrza do kotłowni. Źródłami ciepła w tym pomieszczeniu są kocioł gazowy, pompa ciepła służąca do pozyskiwania ciepłej wody użytkowej oraz pompa ciepła służąca do ogrzewania budynku i pozyskiwania ciepłej wody użytkowej. Ta ciepła woda użytkowa w tym budynku, w tym przypadku, bierze się z tego urządzenia, które wyposażone jest w swojej górnej części w pompę ciepła powietrze, woda, a w dolnej części w zasobnik ciepłej wody użytkowej o pojemności 160 litrów. Powietrze zewnętrzne dostaje się do urządzenia. Ciepło z tego powietrza zewnętrznego jest odbierane i przekazywane do zespołu sprężarkowego pompy ciepła i później poprzez wymiennik to ciepło, ono nie jest wytworzone, ono jest pozyskane, transmitowane jest do zasobnika ciepłej wody użytkowej, grzejąc wodę. Natomiast powietrze schłodzone, ponieważ jeśli przejdzie przez wszystkie urządzenia, z tej strony wychodzi jako schłodzone. W tym wypadku tego budynku to powietrze jest, że tak powiem, transportowane do pomieszczenia, w którym jest Chłodnia. No, trzymane są tam owoce, trzymane są tam inne produkty żywnościowe i skutecznie utrzymuje w tym pomieszczeniu temperaturę około plus 5 stopni całe lato. Różnym urządzeniem od tego i dającym większą gwarancję ciepła jest pompa ciepła z wymiennikiem gruntowym. I to jest tego typu pompa, która tutaj stoi. Budowa tej pompy jest podobna, jeśli chodzi o jej wnętrze, natomiast tutaj źródło ciepła wykorzystane to jest dolne źródło ciepła wykonane na trzech odwiertach po 50 metrów. Zapewnia to stałość temperatury dostarczonej do urządzenia. Czyli tak jak mieliśmy w poprzedniej pompie ciepła zmienność ciepła występującego na zewnątrz budynku, a w związku z tym zmienność sprawności urządzenia i wręcz niemożność grzania pompą ciepła, tylko przerzuceniem się na energię elektryczną. W wypadku tej pompy ta stałość występuje, jeśli jest wszystko zrobione prawidłowo, występuje cały sezon grzewczy. Wydatki inwestycyjne na pompę ciepła i odwierty są bardzo duże. Wydatki inwestycyjne na pompę powietrze, woda są dużo mniejsze. W przypadku, kiedy robimy to tylko dla ciepłej wody użytkowej, to na pewno opłaci się tego typu pompa ciepła. Nawet porównując to z pracą kolektorów słonecznych, ja osobiście wolałbym zamontować taką pompę ciepła. Jeśli chodzi o to, którą z pomp ciepła zamontować do ogrzewania budynku, nie do ciepłej wody użytkowej, to względy ekonomiczne przemawiają za pompą powietrze-woda, a względy praktyczne wykorzystania energii przemawiają za pompą z wymiennikiem gruntowym. Mamy jeszcze kocioł gazowy i kocioł gazowy w przypadku ciepłej wody w lecie, kiedy pompa ciepła ta nie mogłaby sobie dać rady, przejmuje rolę tej pompy ciepła, ale w momencie, kiedy jest potrzeba dogrzania szybko ciepłej wody. Natomiast w pozostałych okresach ten kocioł sobie stoi i czeka, że tak powiem, na swoją kolej, kiedy ma być załączony. W przeciwieństwie do kotłów węglowych i kotłów na paliwa stałe, ten kocioł jest ekologiczny i czysty. W tej kotłowni wszystkie urządzenia pracują, wytwarzają ciepło, które gromadzone jest w buforze. To jest zbiornik wody z odpowiednio ukształtowanymi wyjściami i wejściami. I w tym zbiorniku całe wytworzone ciepło, zarówno w kotle, jak i w pompie ciepła, jest gromadzone w buforze. Z drugiej strony bufora mamy odbiory wody wytworzonej przez źródła ciepła i te odbiory skierowane są na rozdzielacz obiegów grzewczych.
Cały ten system, żeby pracował prawidłowo, musi być przez coś lub kogoś zarządzany. W związku z powyższym serce zarządzające znajduje się tutaj w tej kotłowni w dwóch miejscach. Jeden ze sterowników znajduje się na pompie ciepła, drugi ze sterowników znajduje się zaś na ścianie.
Zobaczmy teraz elementy systemu, które pozwolą nam na jego regulację z domu.
Istotnym elementem ogrzewania podłogowego jest czujnik, który znajduje się wewnątrz pomieszczenia. Na czujniku tym możemy ustawić temperaturę, którą oczekujemy wewnątrz. Czujnik wpływa na regulację zaworu trójdrogowego, który znajduje się w kotłowni i ustawia temperaturę wyjścia wody na ogrzewanie podłogowego dla całego systemu. Tutaj znajduje się rozdzielacz ogrzewania podłogowego. Woda wstępnie przygotowana do instalacji ogrzewania podłogowego wysyłana jest do rozdzielacza. Rozdzielacz wyposażony jest w elektrozawory sterujące poszczególnymi strefami i na poszczególnych strefach zamontowane są sterowniki strefowe. Dzięki zastosowaniu automatyki, która jest na dole w kotłowni i tej, która tutaj się znajduje na rozdzielaczu, możemy zaoszczędzić na energii gazowej pobieranej z gazowni. Rząd wielkości to jest około 15%. Dzieje się tak dlatego, że przy ogrzewaniu podłogowym możemy utrzymywać temperaturę niższą o około 2 stopnie niż przy ogrzewaniu grzejnikowym. Odczuwalna temperatura dla nas jest wtedy jak gdyby taka sama. Dzieje się tak ze względu na budowę i konstrukcję człowieka, czyli jeśli nam w nogi jest ciepło, to jest nam ciepło w całości.
Ekologiczne rozwiązania grzewcze wcale nie muszą być drogie, zwłaszcza że możemy liczyć na dofinansowanie, na przykład z Urzędu Miasta Krakowa.
Gmina Miejska Kraków ze względu na złej jakości powietrze, którym wszyscy oddychamy, szczególnie w sezonie grzewczym, od wielu lat prowadzi program likwidacji pieców węglowych, który nazywa się Programem Ograniczania Niskiej Emisji i w ramach tego programu istnieje możliwość uzyskania dotacji na wymianę starego pieca węglowego na inne, bardziej ekologiczne, bardziej przyjazne środowisku naturalnemu i powietrzu źródło ogrzewania mieszkania.
Panie Grzegorzu, wybór teraz będzie chyba łatwiejszy.
Rzeczywiście każdy z trzech systemów przedstawionych ma swoje plusy i minusy. Po przedstawionych radach pewnie będzie łatwiej mi wybrać.
Miejmy nadzieję, że po naszych radach Państwo też sprawnie poradzicie sobie z wyborem, zwłaszcza że ekologiczne systemy grzewcze to lepsze powietrze dla wszystkich Małopolan.